Hej, z tej strony Karnuś kropka P L. Witam Was. Mój plan na dzisiaj to tylko postacie z eventu i słabe rzeczy. Nie liczą się levele, więc będzie grubo. Zostańcie do końca, proszę Was. Umpa lumpa duba di du, agame he spile du. Umpa lumpa duba di du, agame he spile du. Ba den doba, agame he spile du. Umpa lumpa duba ni. Dobra, plan jest taki, że muszę wygrać w tym odcinku takie dwie bitwy. Wiecie jak. Wiecie, o co mi chodzi, co nie? Chyba wiecie. Chyba tak, co nie? Chyba wiecie? Bo byście wiedzieli. Co, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Są dwa T. Chłop znowu ultał. O nie! Gurionik. Gurionik. Ej, dlaczego on, on w ogóle... O nie, Gurion. Guriona puścił. Jest mocny. A chodź tu, Gurion. Okej. Tutaj będzie Mila i Gurion. Nie, tutaj musi być Gurion. Dobra, pokonaliśmy jego armię znowu. O nie no. A nie, to nie jest jego ult. Chłop. Chłop ma przerąbane. Dobra, Guriona mogę sobie postawić. To bardzo dobrze. Dobra, pokonaliśmy.
Tak! Pokonałem go! Zaledwie trzy minuty takimi słabymi postaciami. Pokonany i rozjechany. Co nie? Tak to się robi, widzowie. Bierzcie przykład od Karnusia kropka P L. Lecimy z drugą bitwą. No i co teraz? Oj, coś czuję, że wygram. Nic. Chciałem powiedzieć, że przegram, ale na, ale na widać tego smoka zawsze myślę, że wygram. Nie, chłop tego puści. O nie, oby to nie był ten. Dobra, też. Dobra. Dobrze jest. Dobra. I dobrze jest. Bardzo dobrze. Dobra, mogę Guriona odpuścić. O nie. Mille. Mille puścić, to bardziej źle. O! Chyba Gurion jest zarąbisty. A przecież to zaraz wygram. Pokonałem go! No nie wierzę. Minutę trzydzieści. Wiecie, chyba jeszcze raz sobie zagram. A nieprzewidywalna trzecia walka. Której miało nie być, ale ta poszła za krótko. Play nawet. Ciekawe, ciekawe co puści. Ciekawe co puścisz, chłopie. Ja na razie trzy takie ci puszczę. O nie, Kiryu. Jak śmiałeś tak w sumie. O nie, nawet mi robal nie rozwalił, teraz już mi, teraz już mi przykro mu jest pewnie. Jezu, znaczy ty ma tu godzinkę moją.
Ja go zaraz zniszczę. Ten Gurion jest taki zarąbisty. O! Minuta! Nie, muszę jeszcze raz. Muszę. To jest takie super. Czwarta walka. Nie wiem, dlaczego znowu robię. To ma tylko pięć minut w tej momencie. W tym momencie, wiecie? Będę to oczywiście na CapCucie sobie łączył, żeby nie zaryzykować śmiercią. Nie zaryzykować odnowieniem odcinka, co nie? Dobra. To było zarąbiste. No co ty, Gurion, robisz? No co ty, Gurion, robisz? Dobra, zabiłem. To bardzo dobrze. Na hit. Aha. Ten Gurion to jest bardzo mocny. Cała armia Guriona. O nie, Mecha Godzilla. Pamiętacie, jak ona była mocna kiedyś. Co ja te rakiety wysłałem? Dobra. Dasz sobie radę, Gurion. Czy nie da? Nie da. Nie dał rady. Nie dał rady, chłop. Nie da rady. Ej, zabijemy go teraz. Pokonany. Pokonany i rozjechany. No chłopie. Masz przerąbane. Nie. On jest za mocny, Gurion. Gurion jest za mocny oficjalnie. Na dwa hity King Skara ma nawet. Ale mi pokonali Gurionka. Mojego ukochanego. Ale znowu go odkłada. Ej, jak ty Mecha Godzilla jest słaba bardzo. Widzę.
Pokonałem go! To to się rozumie. Wiecie, muszę cyknąć piątą bitwę. No to ta legendarna piąta bitwa. Dobra, piąta bitwa się zaczyna. O nie, znowu ten. Ja go chyba widziałem już. To jest ten Gujogijek. To jest ten Gujogijek. O nie, Gujogijek. Niedobrze go wspominam chyba. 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 Chyba tam. Ile ja razy mogę go tym atakować ultem? Dobra, ale naprawdę Gujon jest wkurzony na tego Konga, bo tyle razy go tym ultem atakuje. Dobra. Nie, Gujon, co oni ci zrobili? Ale idzie znowu walczyć. Gujon, pokonasz go razem z nimi. Dobra, Kong, on jest słaby, Gujon, pamiętasz o tym. Dobra, teraz go pokonujemy. I pokonany. Wiecie, będzie siedem walk. Siedem walk będzie w tym odcinku takich, bo ciągle wygrywam. Może być szóstej i siódmej bitwy, bo są albo jacyś kozacy, albo nic mi się nie dropi. Ale za to otworzymy sobie teraz rzeczy, które dostałem za te wszystkie rzeczy. No nie wiem, to będzie sama kasa, obstawiam. Może coś fajnego. No jest te pięć. No ale czego, ale czego można się więcej spodziewać? No niczego, co to w ogóle jest? Tutaj kasa sama. No nie, jednak nie. Bo jeden ten, który, uwaga, nie będzie dobry. No, no i nie wypaliło. sześćset i jeszcze jakiś ten. Dobra, no teraz chcę coś fajnego. Naprawdę chcę coś fajnego. Gro. Gro. Gro, no. Nie rób sobie jaj ze mnie. Jestem poważny gracz. Naprawdę jestem poważny.
No, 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 no cóż, no, nie ma nic. Nic nie dostałem. Nic. Chyba jest na pięćdziesiątym levelu. A wiecie, w tym karnecie jest na siódmym levelu. No to ja się żegnam, pa.